Jak sami widzieliście, ostatnio trochę więcej czasu zajęło mi rozpoczęcie i rozkręcenie serii z ciekawostek metinowych, gdzie analizujemy nieporuszone nigdzie zagadnienia ukryte w grze Metin 2, ale nie możemy zapomnieć, że seria z rozwoju Sury nadal trwa, a naszym celem jest dotarcie do 120 levela, tak jak to było na samym początku zaplanowane. Samą serię wspomóc możecie, robiąc konto z mojego reflinka, link macie w opisie, a hajs z refa mocno przyda się na item shop na postacie. Z góry dzięki. Jeżeli spojrzymy sobie na obecny arsenał postaci, to parę ich się znajdzie. Są bufki, są nieużywane dropki, jest oczywiście WP, który obecnie stoi na 95 levelu, no i jest to moja obecna baza. Doskwiera mi jednak mocno brak chyba najlepiej prosperującego dropka, jakiego można sobie zbudować. Dropka, który może kosić niesamowite siano na licznych eventach, jakie spotkać możemy na globalu. Gdzie nie spojrzymy, to wśród najlepszych zarobków w grze aktywni gracze wymieniają sposób, jakim jest uczestnictwo w eventach, jednak to nie jest jedyny cel stworzenia tej postaci. Wszystko oczywiście przedstawię wam w jednym z przyszłych odcinków. To jest chyba najlepszy moment na to, aby do rodziny postaci dołączyć nową, dołączyć dropka, którego zbudujemy sobie totalnie od podstaw. Przedział gry, który planuję teraz zdominować, jest w tym momencie przeze mnie kompletnie zapomniany. Czas ten stan drastycznie zmienić. Nie od dziś wiadomo, że na globalu wśród topki postaci nadającej się do dropienia bardzo wiele się pozmieniało. Jeżeli wziąć pod uwagę średni przedział, po zrobieniu researchów wyszło, że najlepszym wyborem jest Likan i to on właśnie będzie nową postacią, którą ubierzemy i odpowiednio przygotujemy do swobodnej i przyjemnej rozgrywki. Swoje małe doświadczenie z Likanem już miałem, zaraz po wprowadzeniu go do gry prowadziłem serię na starym kanale. Naprawdę stare dobre czasy. Kto pamięta odcinki z Likana, piszcie w komentarzach. A więc początek. Likan to postać wyjątkowa pod względem rozpoczęcia rozgrywki. Twórcy, wprowadzając ją, wymyślili, że na tych swoich koślawych nóżkach powinna ona jeszcze móc się przebiec od jednego do drugiego rogu specjalnie stworzonej mapy. Zanim wpuszczą nas do pierwszego miasta, mamy do zrobienia parę questów i dopiero po nich postać zostaje wypuszczona. Pierwszą i najważniejszą rzeczą, jaką należy zrobić po teleporcie do M1, jest to przełożenie Yang na depo, odebranie magazynu i zmiana hasła w magazynie. Z puli bonusów jest jeden, który dla nowej postaci jest bardzo cenny, a są to oczywiście potwory, których dostajemy aż 3% na całe 90 dni. Spośród 5 możliwych opcji musimy mieć odrobinę szczęścia, żeby za pierwszym razem trafić ten najcenniejszy bonus. Fart chciał, że akurat mi się to trafiło, więc ominęła mnie przyjemność kolejnej sesji wychodzenia z mapy Likana. Zobaczcie w ogóle, że tylko Likan dzisiaj ma tak utrudniony start i licząc hasło do depo, stworzenie samej postaci i rozpoczęcie gry dla wyjątkowo nieszczęśliwego gościa może spokojnie zająć parę godzin. Następnie po tym stworzyłem i przerzuciłem najpotrzebniejsze rzeczy, które będą mi potrzebne w solo gierce Likanem. Analizując swoje obecne postacie, niestety nie ma żadnej kombinacji, w której byłbym w stanie przyspieszyć sobie tą drogę, ale z drugiej strony fajnie będzie po raz kolejny przeżyć te początkowe etapy, jakby śmignąć sobie je i przy okazji zrobić to Likanem, którym nieczęsto ma się okazję to zrobić. Akurat biegać po M1 nie ma potrzeby, bo w łatwy i tani sposób można przebić początkowe levele otwieraniem szkatułek bossa z Erebu. Przy odrobinie szczęścia z paru szkat, paru otwarć wleci nam 20 level i będzie można zasiąść na wierzchowcu, dzięki któremu dalsza gra leci już z górki.
Niestety w moim przypadku ciężko mówić o szczęściu, bo przy tylu otwarciach wpadł mi jedynie 17 level, więc chwila tryhardu z ziemi mnie jeszcze czekała. Trzeba było przerzucić postać do M2 i znaleźć jakiś wolny spot między antyłowami, od których w M1 po prostu się roi. Oprócz autołowów można też spotkać regularnego bota, który czyści momentalnie wszystko, co widzi w zasięgu. Obok czegoś takiego to już po prostu nie poekspimy. Założyłem EQ, które wraz z postępem levela regularnie będę wymieniał, bo niektóre przygotowane rzeczy lub te, które planowałem kupić, wymagały dobicia wyższego levela. Z zakupów na samym początku odrzucić mogłem wszelkiego rodzaju bronie początkowe, czy nawet dzida na 30 level ze średnimi, bo bronie bohatera robią robotę i na sam początek w zupełności wystarczą. Co 10 poziomów wymieniamy je i nasz hit regularnie wzrasta i czuć, że jest on odpowiedni, żeby sobie spokojnie na wszystkich mapkach początkowych radzić. Do 30 levela zostałem w M2, ale na 30 levelu przed wilkołakiem stanęło pierwsze wyzwanie. Spoty na boby z NNO, a w zasadzie ono, bo niewrażliwość została parę lat temu zamieniona na odporność. A tak swoją drogą zapewne nie wynikało to z zamysłu rozgrywki, a raczej z nieumiejętności naprawy tego przez administrację. Może lepiej ten aspekt przemilczmy. Ale świeczuszki dla tych, którzy w tym momencie oglądają i ekspią w grocie. Odebrałem broń bohatera na 30 level i mogłem odpalić wrotki ze spotami. Po teście wyszło, że mogę tam co najwyżej trawnik kościć, więc potrzeba było przyspieszyć zakupy, które w planie były trochę w późniejszym terminie. Jak już na rynek się wybrałem, to kupiłem wszystkie itemy, które odpowiadały w mojej zaplanowanej konfiguracji. Po co łazić parę razy? Pierwszym zakupem ze względu na bardzo atrakcyjną cenę była zbrojka. W sumie tak patrzę, to ona wygląda dość średnio, ale na streamie jednogłośnie ją wybraliście, argumentując, że odporność na ogień w tym przypadku wyklucza konieczność posiadania zrobionych KD plus 4 i pełnego HP, że tylko ten bonus powinien mnie w tym przypadku interesować. Po co ten ogień? Szczegóły w kolejnym odcinku, ale pokrótce mogę wam powiedzieć, że chodzi o loch pająków i ma to związek m.in. z szeregiem eventów i podekspianiem postaci do 70 levela, co potrzebne mi będzie do miksowania pewnej zabawki na setny level na surę. Ogień ma mi zapewnić full HP i komfort przy braniu spotów na szponach. Kolejnym zakupem był Lege Rubin matowy z wartością średnimi i obroną. W przypadku przydziału, na który się odpalam, znacznie cenniejsza będzie dla mnie obrona niż odporność na obrażenia. Defa można zbudować szeregiem innego odpału, ale właśnie chodzi o to, żeby mieć ją w bazie, a nie eksploatować odpał, który jednak jest dodatkowym kosztem, a ta postać ma zarabiać. Jak wjechał Rubin, to musi wjechać Jadeit. W jego przypadku zwykły, klasyczny perf, czyli 2 razy HP plus 10% obrażeń do PZ. Bardzo niska cena, ale jadeity w każdym formacie są ultra tanim kamieniem. Po jadeicie czas na tarczę. Do tarczy na 61 level parę leveli mi zabraknie, więc wlatuje pięciokątna. Akurat okrągłej dorwać się nie udało. Pięciokątna, ale bez NNO, ale z bonusem 15% blok ciosów i to jest dokładnie to, czego poszukiwałem. A skąd wezmę NNO? W planach jest założenie szaty aury z wkładem z NNO, ale zrobić tego od buta to nie jest tak proste, jak się może wydawać. Jest to na liście celów. Cena w tym przypadku to 5 wonów. Po zakupach szybkie ulepszenie alchemii, które na szczęście nie pochłonęło jakoś mega dużo budżetu, mimo tego, że zielone są turbo drogie, po 20 kk za sztukę. Przypomnę, że won to jest 100 kk tutaj na PL-u.
Parę spaliło, ale ogólnie rezultat był dość fartowny, szczególnie z jadeitem, który siadł do plus 4 od buta bez jakiegokolwiek spalenia. Potem przerzutka zakupów i dodatkowo ebonki, które są do miksu, ale na sam początek mi one w zupełności wystarczą. Do tego jeszcze wleciał dodatkowy odpał, jakieś pierwsze książki, pedeki i można było wracać na spot. Nie wszystko od razu mogę założyć, po raz kolejny wchodzi motyw, w którym levele powolutku odblokują mi znaczny progres, ale mimo wszystko od tamtego momentu mogłem już oczekiwać postępu, bo założona została alchemia i w sumie na niej samej mogłem już liczyć na spokój i wygodę na większości początkowych lokacji. Poczułem się na tyle pewnie, że skipnąłem całkiem orki i na pewniaczka wjechałem na pająki. No wygodniej jest, mimo większego tryhardu. Nie ciulam od buta pełnego spota, ale nawet z pojedynczej grupki z założonym PD na godzinę, do tego miksturka mądrości na 3 godziny, miksturka na godzinę, rak 100% expa i jeszcze bez konieczności inwestycji w ISA, bez PDK z ISA, exp leciał naprawdę mega szybko. I tak powolutku dalej, level up 35, potem level up 40 i walnął mocarny level up 42, na którym założyłem coś, co drastycznie poprawiło radzenie sobie ze spotami. Od 42 założyć mogłem kupioną dopiero co zbrojkę na 42 plus 9 z 15% na ogień i do tego przełożone z sury białko plus 9 z wkładami i bonem 10% do PŻ. Likan oczywiście będzie miał swoją bransoletkę, ale na początek nie było sensu kupować, jak na rynku nie było tego, co konkretnie poszukiwałem. Po co kupować coś na siłę i potem wymieniać? Miałem ten komfort, że mogłem sobie to przełożyć. Kolejna pomoc weszła na levelu 43. Odebrałem kolejną broń bohatera. Trochę późno wiem, ale wszystko to wynikało z tego, że ten exp tak dalał i dwa mrugnięcia i trzy levele odnotowane. W pewnym momencie pożyczyłem kostium wraz z fryzurą, które oprócz bonusów dodały mi dodatkowe 50% expa i aż zajrzałem sobie w tabelę bonusów, żeby przekonać się, na ilu w tym momencie ja procentach expie. W tabeli wjechało 410% bez PDK z ISA, a samo expienie można było przyspieszyć jeszcze na parę sposobów. Pierścionek 200% expa, raty serwerowe, Global teraz daje tak mocarne sposoby na wyekspienie postaci, że aż człowiek zdaje sobie z tego namacalnie sprawę dopiero gdy poczuje to w praktyce. Przecież niemal każdy z nas pamięta stare czasy, gdy ekspiło się na szponach, gdy biło się te grupki, te mopki, dawało się radę na paru mopkach, a exp leciał dość mozolnie, 7.5 był naprawdę dużym wyzwaniem. No i chwilę po 50 level upie przyszedł ten póki co ostatni. Dobity został level 55. Bardzo nostalgiczny poziom, który po 35 był kolejnym przestojem dla mocnych postaci ze względu na swoją elastyczność i możliwości. My oczywiście też z niego dobrze skorzystamy. A póki co korzystać musimy z rynku. Mówiłem wam wcześniej o białku, że nie udało mi się go trafić. Niedługo po ekspieniu znalazłem bardzo ładną sztukę, która spełniała wszystkie moje wymagania. Odpowiedni zestaw bonusów plus dobra cena. Za 7 wonów wleciało białko plus 9 z przetopami i bonem 10% do PŻ, odporności na ogień 10 i 10 na diabły. Chociaż te diabły to taki dodatek, na który nie liczyłem. W tej sytuacji zakup bransolety możemy odznaczyć. I zmieniamy na chwilę temat, bo zamiast zakupów małe ulepszanie, a w zasadzie jego anomalia. Oglądajcie uważnie, bo mało kto z was widział taką wiksę na PL-u z procentami, co mi siadło. Można powiedzieć, że poniekąd z ziemi podniosłem parę broni na 30 level, żeby na luzie sobie je ulepszyć. Coś tam mnie podkusiło, żeby włączyć nagrywanie i dzięki temu wy też to teraz zobaczcie, co się odwaliło.
Miałem tak luźno ulepszyć sobie parę dzid, a może jakaś sobie sztuka wejdzie. Coś słyszałem, że czysta plus dziewiątka, zwona czy tam 2 może być warta, nie weryfikowałem tego, bo jeszcze nie miałem potrzeby, a propos broni bohatera. No dobra, klikam sobie i tak sobie ulepszam cały zestaw po jednym plusie i cyk, wchodzi plus 4, plus 5, plus 6, nic nie spalone. Myślę sobie, że grubo się dzieje, tak chyba nie powinno być. Gildyjny gildyjnym, ale bez przesady. I słuchajcie, cały zestaw 4 dzid ulepszony pomyślnie do plus 7. Weszło 28 pomyślnych ulepszeń bez spalenia na PL-u u gildyjnego. No to się nie zdarza za często, nie? Ale poczekajcie. Akurat na plus 8 impas przełamany, dwie spalone, dwie ulepszone. Czas na próbę na plus 9. Pierwsza pomyślna, druga pomyślna. To jest, słuchajcie, jakiś kosmos, anomalia globalowa. Metin Polski tak oddał. Ja wiem, gówno zarobiłem, nie jest to coś, co odmieni życie, ale sam fakt tego, co ja zobaczyłem na własne oczy. Tyle lat gry na globalu, na różnych serwerach nigdy czegoś takiego nie dokonałem. Pod kątem ilości ulepszeń i efektu końcowego zakładam, że mógłby to być jakiś rekord. I to jest dobry moment, żebyście wy napisali w komentarzach wasz podobny incydent, który wam się przytrafił. Z pewnością jakieś cyrki u was też się działy na przestrzeni ostatnich lat. Idąc dalej, jeden z widzów miał zmianki do 40 levela, których nie potrzebował i parę razy zakręcił karuzelą, ale niestety żaden fartowny rezultat się nie trafił. Oprócz tego parę moich zmianek rzuconych od niechcenia, no bo i tak w sumie do 40 levela w tym momencie nie miałbym co miksować. No warto spróbować, nie? Ale niestety w tym przypadku nic nie siadło. Czy ma sens tworzenie postaci do 40 levela i miksowanie tego zamiast zakupu gotowej sztuki? Da się jakoś, słuchajcie, ogarnąć jakiś system szybkiego dobijania 40, żeby to się jakoś opłacało? Dajcie mi znać w komentarzach. No i tak mi się spodobały te ulepszenia u gildyjnego, że poleciałem znowu z broniami na 30 i spróbowałem szczęścia, ale tym razem takiego farta nie było. Paliło już tak normalnie, klasycznie. Z chyba 5 albo 6 broni zaledwie jedna dotarła do plus 8, no i niestety na 9 ją spaliłem, więc powiedzmy podsumowało to poprzedni traf i ten fart, jak w sumie wróciliśmy do normy w tej drugiej próbie. I teraz uwaga, nostalgia warning, misja na konika. I to jest ciekawe, że w 2023 roku nadal Global nie uprościł całego systemu dotarcia do militara i dalej musimy dylać, bić dzikusy, potem palić wrotki po rogach map do 11 levela konia, potem klepać jakieś gówno stworki do militara, a wszystko to trwa mega długo, ale tak serio. Kiedyś, ja wiem, samo posiadanie militara było czymś premium, a dzisiaj w zasadzie podwyższa statystyki, to jest fakt, ale istotniejsze do płynnej rozgrywki jest cięcie i w odczuciu niemal miesiąc męczysz konia, Lenny face, no. No i męczysz tego konia, żeby cięcia poużywać, już nie mówiąc o dobiciu go do M1, żeby ten czas trwania był krótki. Tak naprawdę jedynym usprawnieniem zostało zablokowanie anulowania się naszej misji w przypadku śmierci postaci podczas tej misji i to się kurwa wysilili. Patrzcie, potrafili przyspieszyć biologa spiralami czasu, a zapomnieli o koniku. Dziwne, nie sądzicie? No i teraz czekam na wasze refleksje w komentarzach, a tymczasem żegnam się z wami. Dalsza część przygód Likana i Sury niebawem. Trzymajcie się, do zobaczenia. Cześć.